Witam serdecznie. Dzisiaj dysocjacja zasad. Zapraszam. Witam, witam. Już tutaj nam sobie przełączamy. Dysocjacja. Co to jest dysocjacja? Dysocjacja. Hmm. Już to pojęcie poznaliśmy, kiedy omawialiśmy sobie kwasy. Czyli, uwaga, dysocjacja jest to rozpad, tak? To rozpad na dwa typy jonów. Na kation metalu, kation ma ładunek dodatni metalu, oraz na anion, który ma ładunek ujemny, grupy wodorotlenkowej. Dobra, super. Samo z siebie to się nie rozpada. Wszystko to się dzieje w, w środowisku wody. Tak? Wtedy, kiedy jest woda, to to się zadzieje. No i teraz uwaga, wróćmy sobie do slajdu y, tytułowego. Zobaczcie jeszcze raz. Dysocjacja zasad. A my dotychczas, y, teraz mówię zasady, a przed chwilą omawialiśmy w, sobie w, tym, w tej serii wodorotlenki, więc o co chodzi? E, mianowicie dysocjują tylko te wodorotlenki, które rozpuszczają się w wodzie. A te, które rozpuszczają się w wodzie, tak, nazywamy zasadami. Stąd dysocjacja zasad. E, czy to jest skomplikowane? Nie. Wystarczy nauczyć się takiego schematu dysocjacji. Ale pierwszy warunek, jaki musi spełniać związek, musi rozpuszczać się w wodzie. Musi rozpuszczać się w wodzie. Rozpuszczać się w wodzie. I gdzie sprawdzamy, czy rozpuszcza się w wodzie? Oczywiście w tabeli rozpuszczalności. Na dole oczywiście umieściłam sobie taki wyciąg z tabeli rozpuszczalności. I teraz uwaga, warto zwrócić uwagę, ja akurat mam kationy umieszczone na górze, anion wodorotlenkowy jakby w, w kolumnie. Może róż, mamy różne tabele rozpuszczalności, może to być odwrotnie. Szukamy przecięcia się kolumny i wiersza z grupą O H i z kationem metalu. Tak? Zobaczmy sobie tutaj pierwszy wiersz tutaj do góry. Nie wszystkie są rozpuszczalne, tak? Czyli jeśli byłoby zadanie napisz równanie dysocjacji e, zasady i było, miałabym takie e, yy, takie zadanie, to pierwsze co robię, to sprawdzam, czy jest ten yy, wodorotlenek rozpuszczalny w wodzie, czy jest zasadą. Tak? A jeśli już jest, to muszę napisać równanie. I teraz taki wzór ogólny. Skorzystamy sobie ze wzoru ogólnego, ze wzoru ogólnego wodorotlenków, takiego, który już przedstawiłam Wam kiedyś. H, tu jest jeden, tu zrobię sobie małe a. I teraz tak. E, ważna jest ta woda, ponieważ one same z siebie się nie rozpadają, tylko rozpadają się pod wpływem wody, rozpadają się na jony. Teraz uwaga, czyli mamy tak, metal rozpada się na kation. Teraz uwaga, A plus, bo tyle jest wartościowy, taki powstanie nam kation, dodać i teraz tyle, ile jest grup O H, to sobie napiszę duże A, O, no i przepraszam, z rozpędu, muszę sobie wyrzucić jeszcze raz. No i oczywiście, dobra, jeszcze raz napiszemy. Czyli mamy duże A, O, H minusów. I teraz przykłady. Oczywiście, dobra. Czyli zrobimy sobie jakieś yy, rozpuszczalne. Mamy rozpuszczalny wodorotlenek, na przykład tutaj będzie sodu. Czyli mamy N A O H. Pod wpływem wody dysocjuje nam na Na plus, bo uwaga, Na jest jednowartościowe, więc tu jest jeden plusik, dodać. Grup O H mam jedną, więc też nie piszę nic i piszę O H minus. Dobrze, zrobimy sobie teraz to dla przykładu, gdzie mamy inną wartościowość niż jeden, na przykład e, wodorotlenek magnezu jest nierozpuszczalny. E, no, wodorotlenek baru jest na przykład rozpuszczalny. No to mamy B A O H, dwa razy wzięte, bo tu mamy dwuwartościowe, pod wpływem wody dysocjuje nam na B A dwa plus, dobra, to sobie za chwilę, oraz teraz uwaga, ta dwójeczka tutaj, ląduje tutaj duża, O H minus.
Dobra, to teraz jakiś inny przykład. Jeśli byłoby na przykład przykład taki jak Z N O H dwa razy wzięte, to teraz uwaga, pod wpływem wody, uwaga, nie dzieje się tutaj nic, ponieważ wodorotlenek cynku jest nierozpuszczalny. Czyli, uwaga, na co musimy przy dysocjacji zwrócić uwagę? Czy wodorotlenek się rozpuszcza? Pierwszy warunek. Rozpuszcza się? Super. Wtedy przystępujemy do zapisu dysocjacji. Tutaj mamy wzór ogólny. Tak. Uwaga, ten wzór zadziała przy każdym rozpuszczalnym wodorotlenku. Tak? Czyli nie uczymy się wszystkiego na pamięć, tylko uczymy się, jak przebiega schemat tej dysocjacji. Co jest, yy, co się dzieje w takim roztworze? Uwaga, jeśli nam wodorotlenek zdysocjuje, to nabiera taka, ten nasz roztwór, nazywamy elektrolitem. Tak? I on, ten elektrolit ma taką właściwość, że potrafi przewodzić prąd. Prąd to jest ruch ładunków. Zobaczcie, w naszym roztworze pojawiły się jony. Jony mają ładunki. Jeśli ma ładunek i wprawimy go w ruch, to będziemy mieć prąd. Tak? Będzie przewodzić prąd. Dlatego e, elektrolity przewodzą prąd. Super. E, to by było na tyle, jeśli chodzi ode mnie. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Jeśli nie, lub zrozumiałaś. Jeśli nie, to szukaj dalej, nie poddawaj się. Na pewno znajdziesz e, miejsce, gdzie ktoś to wytłumaczy. E, może lepiej niż ja. Do zobaczenia.